Strefa Kibica rozmawiająca o koszykówce, zapraszamy serdecznie, Bach. Eurobasket dwa tysiące piętnaście, chcieliśmy go zorganizować przede wszystkim, od tego trzeba zacząć.
Misja zak- Tak, chcieliśmy, chcieliśmy go zorganizować, niestety FIBA zdecydowała, że nie zorganizuje go jedno państwo, tylko cztery. I tak Francja, Niemcy, Chorwacja i Łotwa.
Tak, to jest trochę dziwne, jeżeli chodzi o, o to, że każda grupa tak gra w innym, potem się łączą i wszystko gra we Francji.
No, przede wszystkim trudno, trudno zorganizować. Dajmy na to, że jakaś drużyna będzie grała w, na Łotwie, a później przyjdzie i grać we Francji. To troszeczkę męczące będą te podróże, no ale...
Taka decyzja, jeżeli chodzi o Polskę, to zdaje się, że nie dostaliśmy dlatego, że trzy lata wcześniej, prawda?
Tak, w dwa tysiące dziewiątym roku mieliśmy już Eurobasket, a w dwa tysiące jedenastym chyba były też jakieś mistrzostwa kobiet, nie pamiętam dokładnie.
Ale nie to będzie tematem głównym dzisiejszego odcinka. Porozmawiamy sobie o gwiazdach reprezentacji Polski w koszykówce, które z eliminacji do gry w Eurobaskecie zrezygnowały.
Tak, trzeba powiedzieć, że te eliminacje nie były dość trudne, ale trzeba pamiętać, że każdą eliminację trzeba wygrać, żeby na finałowej imprezie się znaleźć. Ważną informacją było to, że Mike Tylor nie mógł skorzystać z usług przede wszystkim.
Dla wszystkich mniej kumatych, szkoleniowiec reprezentacji Polski.
Tak, nowy szkoleniowiec reprezentacji Polski, Mike Tylor, nie mógł skorzystać z usług tych największych gwiazd.
Wszystkich zawodników, yy, największych gwiazd właśnie, w skrócie.
Nie ma się, nie ma się co, co, co obawiać tego stwierdzenia. I tak nie zagrał w reprezentacji na eliminacjach między innymi
Marcin Gortat, Maciej Lampe.
Łukasz Koszarek, czy też Michał Ignerski, Krzysztof Szubarga, oni, oni nie biegali po parkiecie.
No to są takie, no szczególnie tych dwóch pierwszych zawodników, czyli Marcin Gortat i Maciej Lampe, no to, to, to no, absolutne gwiazdy reprezentacji i dla tych, którzy nie oglądają koszykówki tak jak ty nałogowo, czy nawet choćby tak jak ja, że lekko się interesują, no to te, te dwie postacie akurat będą znać.
Mhm. Absolutne gwiazdy, no. No właśnie, trener Mike Tylor nie załamał się, słysząc, że ci zawodnicy nie przyjadą na zgrupowanie. Wysłał powołania do młodych zawodników. Co ciekawe, ci młodzi zawodnicy spisali się nawet, myślę, że powyżej, powyżej oczekiwań.
No, spłacili...
Tak.
<coughs> spłacili kredyt zaufania, w który powierzył im trener.
No i właśnie tacy zawodnicy jak Aaron Cel, czy Adam Waczyński, czy Tomasz Gielo, czy Damian Kulig, czy Szymon Szewczyk, wymieniać można ich naprawdę jeszcze bardzo dużo. Przemysław Karnowski, Mateusz Ponitka, oni wzięli sprawy w swoje ręce i wygrali nam eliminację z pierwszej, z pierwszego miejsca w grupie z Niemcami, Austrią i Luksemburgiem.
Tak. No i myślę, że pokazali charakter ci młodzi, że, że potrafią, znaczy to nie wszyscy są młodzi, no mówmy się, Szymon Szewczyk to nie jest młody zawodnik, ale pokazali, pokazali charakter i pokazali, że bez większych gwiazd Polska też istnieje.
No i właśnie, tutaj się rodzi problem.
No bo to były tylko eliminacje.
Tak, to były tylko eliminacje, jesteśmy na Eurobaskecie, zakwalifikowaliśmy się do wielkiej imprezy bez udziału wielkich gwiazd. I teraz pyta- rodzi się pytanie, czy na samej imprezie finałowej powinni zagrać ci sami koszykarze, którzy wywalczyli, poświęcili swoje wakacje i wywalczyli Eurobasket, czy może ci zawodnicy, którzy byli w trakcie rozmów o kontrakt, którzy odpoczywali na różnych meczach gwiazd, albo ci zawodnicy, którzy po prostu jeździli po różnych krajach egzotycznych i no, nawet reprezentacji pewnie nie oglądali.
Mhm. Odpoczywali.
No i teraz właśnie to pytanie jest najtrudniejsze. Komu powinien zaufać trener Mike Tylor?
Sam trener wypowiada się i tutaj właśnie padła pierwsza taka dość mocna kontrowersja, przynajmniej dla nas, bo zastanawialiśmy się, czy to trener po prostu czegoś nie dopowiedział, czy to naprawdę można już wywołać sporą sensację.
Mhm. Tak, mhm.
W każdym razie do meritum. Trener powiedział, że nie, nie jest w stanie zrezygnować w trakcie już Eurobasketu dwa tysiące piętnastego z takich nazwisk jak Marcin Gortat czy Koszarek.
Mhm. Mhm.
Natomiast nie wspomniał na przykład nic o Macieju Lampe.
Faktycznie, jak ma się takich zawodników w kadrze, no to powołania trzeba automatycznie wysłać, nawet jakby byli obróceni plecami i nie chcieli z nami rozmawiać.
No typu Gortat, no to... Mhm. To jest troszeczkę podobna sytuacja do Bartosza Kurka, ale Stefan Antiga z niego zrezygnował.
Mhm.
Znaczy, to nie, nie jest podobne, to nie jest podobne, zawodnik Bartosz Kurek nie zrezygnował, tylko po prostu zrezygnowanie z Bartosza Kurka było czymś wielkim.
Czyli to nie zawodnik ze... Mhm.
Jeżeli by zrezygnował z Marcina Gortata, to było czymś pięć razy większym.
Mhm. Tak, no właśnie, to na pewno bardzo trudna de- decyzja dla trenera Mike'a Tylora, bo myślę, że trudno będzie wytłumaczyć mu na przykład któremuś z zawodników, którzy wywalczyli ten Eurobasket, ty nie jedziesz, bo jedzie Marcin.
Jeszcze jest sporo też młodych graczy, to wydaje mi się, że oni z pokorą będą musieli to zaakceptować. No bo tak jak wiadomo, gdyby Szymon Szewczyk, tak jak mówiłem, został w Polsce, no to by się pewnie obraził.
Mhm. Mhm. Tak, ale jakby chcemy otworzyć dyskusję dla Was. Powiedzcie, co, co, co sądzicie w tym temacie. Niekoniecznie musimy opierać to o koszykówkę, ale co sądzicie ogólnie o tym, że, że jakaś drużyna walczy... Tak było też kilka razy w piłce nożnej, że, że awans na Mistrzostwa Świata wywalczyła jedna ekipa, a później nie jechał na Mistrzostwa Frankowski, Dudek i jeszcze inni piłkarze.
No i świetny, świetny, świetny przykład to też siatkówka kobiet, reprezentacja polskich kobiet.
Mhm.
No przecież zobaczmy, jak wygląda teraz nasza kadra, a jakby mogła wyglądać, gdyby wszystkie zawodniczki były zdrowe.
Mhm. Mhm. No właśnie, dlatego otwieramy temat i dyskusję dla Was. W komentarzach możecie śmiało dyskutować, my chętnie odpowiemy na te mm, zarzuty i niezarzuty. Na koniec tylko dodamy, że Mike Tylor to taki, można powiedzieć, złoty chłopiec na razie dla tej polskiej koszykówki, bo tak jak mówiliśmy wcześniej z Rafałem, że nie miał gwiazd, a wywalczył Eurobasket. No i tylko jego talent potwierdza to, że, że myślą o nim też te największe kluby koszykówki, czyli jakieś tam propozycje z N B A się w, w jego stronę pojawiają.
Oczywiście nie jako pierwszy szkoleniowiec, na razie spokojnie, ale to myślę, że pieniądze są
Asystent, ale to i tak na przykład asystentem Grega, być asystentem Grega Popowicza, czy też innego szkoleniowca ze Stanów Zjednoczonych, to myślę, że to bardzo, bardzo przyjemna rzecz.
duże wyróżnienie, duże wyróżnienie. Dziękujemy za ten odcinek. Tak jak Przemek wspominał, w tym, w tym dzisiejszym epizodzie bardzo ważne są Wasze komentarze, więc dzielcie się swoimi emocjami i przemyśleniami.
Mhm.
Przemysław Sierakowski, Rafał Kuliga. Do usłyszenia w kolejnych epizodach.
Bon voyage.
Cześć, tutaj Strefa Kibica.
Ale zaczynamy optymistycznie, bardzo i radośnie.